It's been a while.
Od czego zaczynamy w ogóle? Jakieś cześć czy coś, czy nie? Czy po prostu już zapraszam?
Cześć! <laughs> Cześć wszystkim!
Zapraszamy na nasz koncert, który będzie szesnastego maja w Galerii Wzgórze w Bielsku Białej o godzinie dwudziestej pierwszej. Zagramy tam na zakończenie festiwalu Silesia Art and Science Festival. Już raz mieliśmy ocho o, ochotę.
Okazję.
Już raz mieliśmy <laughs> okazję grać na tym festiwalu.
W Jaworznie.
Już? Tak, w Jaworznie.
Tak, Michał? Mhm.
Eee, I mie, mie, było bardzo fajne przyjęcie, także mamy nadzieję, że w Bielsku będzie podobnie, równie dobrze. Lubcie nas na Facebooku, dajcie tam okejkę, lajkujcie to wideo, sobie kliknąć i będziecie, i wejdziecie na naszego fanpage'a i tam możecie dać nam lajka.
Lajki.
E, możecie subskrybować nasz kanał tutaj na YouTubie, na którym będą się czasami pojawiały jakieś filmy. I co?
Fajne filmy.
I to tyle.
Jimmy bardzo nieśmiałym chłopaczkiem był, który grzecznie do szkoły iść chciał. Dealer sprzedał za rogiem mu działki trzy, jedną gratis uczciwie mu dał. Hera, koka, hasz, L S D, ta zabawa po nocach się śni. L S D, hera, koka i hasz, podziel się z kolegami czym masz.